Dzień doberek, kochani! W końcu się widzimy. Muszę przyznać, że stęskniłem się za wami. Co nie, Knuckles? Racja, Sonic! Ostatnio było super! Aż nie mogę się doczekać, co na dziś przygotowałeś. A wy, kochani, też jesteście ciekawi, co nas dzisiaj czeka? Super! Zaczynamy! Zaczniemy dziś od równań. Weźmy sobie jedynkę. Teraz znak dodawania. I dwójeczkę. Czyli mamy 1 dodać 2, czas na znak równości i 1 dodać 2 równa się... No jestem ciekaw, kto wie, jaki jest wynik? 3! O, wspaniale! Macie rację! Także 1 dodać 2 równa się 3! To teraz coś trudniejszego.
Wow!
3 dodać... Może 4? No pewnie, może być 4. 3 dodać 4 równa się... Kochani, a kto z was zna wynik tego działania? Sonic, ja spróbuję. Hej, wy tam, pomóżcie mi. No, słucham. Ile to będzie? No, już wiem, 7. Wow! Oczywiście, 3 plus 4 równa się 7. A kto z was jest gotów na coś trudniejszego? Spróbujemy teraz odejmowanie. Zróbmy 10 odjąć... Może 6. 10 odjąć 6 równa się... No, Knuckles? Słucham. 10 odjąć 6 równa się... Chyba wiem. 4? Czekaj, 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 czekaj. Tak, 4. Co, Sonic, dobrze? Bardzo dobrze. Tak, 4. Juhu! Kochani, cudownie sobie poradziliście z tymi równaniami. Jestem pod ogromnym wrażeniem. To teraz sprzątamy i zapraszam na nową zabawę.
Okej, to teraz zagramy w zgadywanki. Już tłumaczę. Za mną widać sporo kolorowych rzeczy na obrazkach. Zaraz rozsypię żetony, na których również są te wszystkie kolorowe rzeczy, co na obrazkach. I będziemy odkrywać i ich szukać. Czas na żetony. Możemy zaczynać. Wybierz jakiś żeton. No to kto pierwszy znajdzie tą rzecz? I co, kochani? Oczywiście! Na ostatnim obrazku jest samolot. O, szukamy bałwana. Znalazłem! Tutaj jest. Bardzo dobrze. Juhu! No to teraz ja wybiorę. Uuu, jaka rybka. No i gdzie ta rybka? Kto znalazł? Tak, macie rację. Ryba żyje w wodzie. To muszę szukać na obrazku, gdzie są rzeczy i zwierzątka, w której je znajdziemy. Udało się! Dziękuję za pomoc. Szukamy wszyscy!
Kto już widzi? Chyba mam. To ten wyżej statek, ale są bardzo podobne do siebie. Widzicie, kochani? Trzeba zwracać na wszystkie szczegóły. Okej, odkrywamy ostatni żeton. Mam! Wow, jestem pod wrażeniem, jak szybko. Dziękuję, Sonic, za wskazówki. Dzięki nim szuka mi się dużo łatwiej. Nie ma za co, przyjacielu. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś. Oczywiście! Było wspaniale, Sonic! Kochani, mamy nadzieję, że wy również dobrze się bawiliście. A czas spędzony z nami jest dla was powodem do uśmiechu. Bo to dla nas jest najważniejsze. Dajcie nam znać, czy wam się podobało. Dziękujemy wam z całego serduszka. Pa!